Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na food haul z Biedronki. Już jakiś czas nie było takiego. Byliśmy na zakupach, no i zaraz Wam pokażę, co kupiliśmy. Oczywiście zakupy, jak widzicie, nie są zbyt jakieś takie rozległe tutaj na tym blacie. Natomiast za wszystko zapłaciliśmy około 340 zł, więc to jest całkiem, całkiem sporo. Zaraz zobaczymy dokładnie, co tu jest i co mniej więcej ile kosztowało. Ale zanim, oczywiście, jeżeli lubisz food haule i filmiki na moim kanale, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście, jeżeli filmik Ci się podobał, daj łapkę w górę. A ja już ustawiam Was w dobrym miejscu, żeby dobrze wszystko było widać. I myślę, że pora zaczynać. Ok, myślę, że dobrze wszystko widzicie. Zaczynamy. Może od początku, czyli ser mozzarella, ser tarty, w takich fajnych, wygodnych już do rozpuszczenia. Na pewno szybciej to wszystko się rozpuszcza bryłeczkach. I ten ser ma zazwyczaj bardzo długą datę, bardzo długą, taką miesiąc, czasami nawet dłużej do przodu, więc to jest już naprawdę jak dla mnie długa data i dzięki temu można sobie trochę poleżeć. Także zawsze mam w swoim domu tą właśnie mozzarellę. Ona teraz kosztuje ponad 4 zł, około 4,50, więc no trochę zdrożała, ale mimo wszystko jest naprawdę dobra, fajnie się rozpuszcza, ciągnie się, jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Tutaj mam wodę Żywiec Zdrój, sześciopaczek, on kosztował 17 z groszem. Także no, fajne są promocje często na tą wodę, opłaca się je wtedy kupować właśnie w tej promce, dlatego że wychodzi często, że drugi ten sześciopak jest sporo, sporo tańszy, za wodę wychodzi powiedzmy złoty 50, także czy złoty 70 to jest naprawdę dobra cena, także na te promocje polujcie, ja też poluję i wtedy robię zapasy, natomiast zapasy się skończyły, więc wzięłam taką właśnie wodę w tej cenie. Tutaj mamy śmietanę 18 z tej Mlecznej Doliny. Ona jest całkiem dobra, po co przepłacać, jeżeli chodzi tylko o markę i kupować droższą tylko i wyłącznie, dlatego że wiecie, znacie jakieś takie te wiodące, mleczne firmy, które produkują właśnie takie na przykład śmietany i one są około 2 zł droższe przez to tylko. Już na to tak nie patrzę. Już teraz zdecydowanie patrzę na cenę i na skład, często to się łączy, więc uważam, że po prostu nie ma co przepłacać. Kolejnymi tutaj rzeczami są serki Fruvita Skyr bez laktozy, które Wam serdecznie polecam już od jakiegoś czasu. Zobaczcie tutaj 0% tłuszczu, wysoka zawartość białka.
I te serki mam tutaj dwa waniliowe. One też mają fajną datę. Zawsze taką około miesiąca. I tutaj mamy trzy truskawkowe, bo chłopaki wolą te truskawkowe. Oczywistą rzeczą są Maksia jogurciki Fruvita Pure z bardzo dobrym składem. Zawsze, stale i niezmiennie u nas w zakupach one się pojawiają. Naprawdę są bardzo, bardzo dobre składowo. Śmiało można kupować swoim dzieciakom. Coś, co kupiłam z braku laku, żeby nie było trochę darcia, tak naprawdę, bo wiecie, jak dziecko sobie życzy przed zakupami płatki, okazuje się, że ich z tej witanelli, takich wiecie, w żółtym opakowaniu kuleczek czekoladowych nie ma w całej Biedrze, no to wróć bez płatków, no wróć bez płatków, więc wzięłam takie mniejsze zło może. Na pierwszym miejscu nie jest cukier, więc to już jest dobrze. Bez oleju palmowego i syropu glukozowego, więc zobaczymy, jak będą panu smakować. Ja już kiedyś raz je wzięłam, ale nie wiem, czy on pamięta o nich. Mogą być, <laughs> mogą być. Nic specjalnego, natomiast mogą być. Oczywiście odkrycie wszechczasów, czyli pinsa. Pinsa, to co Wam mówiłam w którymś z poprzednich vlogów. Przepyszny placek z trzech różnych mąk, który bardzo szybko, nie dość, że się przygotowuje, to jeszcze po prostu migiem, jak tylko go spróbujecie, on rozwiewa wszystkie zachciewajki fast foodów, naprawdę. To jest naprawdę coś bardzo, bardzo ciekawego. On kosztuje 12,50, także to nie jest tania rzecz. I wiecie co? Ja zwróciłam już któryś raz przy kupowaniu uwagę na to, że tutaj w tych okienkach już nie raz, nie dwa była taka plamka pleśni, słuchajcie. I taka po prostu zieloniutka plamka pleśni. Jeszcze mi się nie zdarzyło, jak robiłam pinsę w domu, żeby gdzieś tam, wiecie, tam gdzie nie widać, była pleśń. Natomiast w sklepie już widziałam któryś raz. Nie wiem o co chodzi, czy opakowanie było uszkodzone. Próbowałam się dopatrzeć, ale nic nie widziałam, więc tym bardziej, no nie wiem o co kaman. Dalej, trzy ogórki zielone, ogórki już w miarę dosyć dobrej cenie. Powiedzmy, porównując do pomidorów, papryki, to są naprawdę bardzo dobrej cenie. Tu mamy jajka, będę teraz zrobić kotlety schabowe, dlatego też śmietana, ogórki na mizerię. Dalej coś takiego, co jeszcze u nas tego nie było. To jest korniszon z chili z naszej spiżarni, czyli takiej biedronkowej marki. I słuchajcie, te korniszonki są, zobaczcie, jakie są w ogóle one urocze, malutkie. Zobaczymy, jak będą smakować. Data jest, zobaczcie, długa, do końca grudnia. Także 2025, także jeszcze 2,5 roku mogą leżeć. Tutaj mam Nestea Peach, bo czasem jak mi się czegoś zachce, to właśnie czegoś takiego. Ja już naprawdę mogę śmiało powiedzieć, że z przyjemności wyzbyłam się picia takich jakichś tam Mirin, Pepsi i tak dalej. Czasami się zdarzy jakiegoś drineczka, bo jednak to najlepiej pasuje, ale to nie jest coś, czego ja tam bardzo potrzebuję tak naprawdę, więc super, że się tego wyzbyłam. Trochę Was przybliżyłam. Wzięłam jeszcze dwa razy chrupki orzechowe i chrupki serowe. Te top chrupki. I słuchajcie, one tutaj nie mają też GMO, żadnych tam olejów palmowych i tak dalej, więc może być. Kosztowały niecałe 3 zł za paczkę, a biorąc teraz pod uwagę te ceny chipsów, to naprawdę, słuchajcie, no <laughs> ludzie się chyba przerzucą na chrupki kukurydziane, bo to jest jakaś tragedia, jakieś nieporozumienie. <clears throat> Także no, porażka. Tutaj mamy ser Gouda, który ja zawsze kupuję. Duża paka, wzięłam 3 opakowania. On też, to jest ta sytuacja z tą datą, zawsze ma trochę dłuższą, czasami 2 miesiące nawet. No tak, nawet do 3 miesięcy data ważności jest do przodu, więc super może poleżeć, ale zawsze nie dotrwa do tej <laughs> daty, bo jest bardzo dobry, szybko go jemy. Tu jest 300 gram i on był teraz w jakiejś promocji za około 10,50, więc to jest dobra cena, biorąc pod uwagę, że kosztował kiedyś 7,99 i zdrożał teraz do 13,99, więc masakra. Zobaczcie, jak to jest. My się teraz cieszymy, że coś stanieje do i tak horrendalnej sumy. Tragedia. Ach, pomijam już ten temat. Mleko bez laktozy razy 2. Zawsze stale i niezmiennie polecam. Popcorn, ten, który nie ma w składzie oleju palmowego, ma najprostszy skład, jeżeli chodzi o biedronkowe. Jest to tylko, zobaczcie, ziarno kukurydzy, bez GMO, olej rzepakowy i sól. Także ten Wam polecam, jest naprawdę bardzo smaczny. A te wszystkie do mikrofali, ja już na to teraz patrzę. No, niestety, nie są dobre, mają olej palmowy, mają 1500 różnych składników. Najfajniej oczywiście, gdyby zamiast oleju było masło jakieś. No ale on kosztuje około 4 zł, z tego co mi się wydaje, więc to też nie jest jakoś tak super szałowo. No a co tam, co tam? Co tam, co tam? <laughs> Maksio coś tam gada. I słuchajcie, dobra, <clears throat> z tego co mi się tak zdaje, tak jak mówiłam, on kosztuje 4 zł i nie jest taki zły wcale, więc można sobie pozwolić, nie jest tak szkoda dać dziecku, w sensie wiecie, nie, że dajecie coś jakiś, no, nie powiem co. I mamy musy po szóstym miesiącu i tu mam jakiś nowy jabłko pigwa i jeden jest jakiś jeszcze inny, jabłko śliwka.
Wzięłam 4. Takich smaków jeszcze Maksio chyba nie miał, albo miał dawno. Miętka z cytrusami, bardzo dobra każdemu, komu zrobię u nas, to mówi, że naprawdę jest pyszna ta z cytrusami, więc mięta z cytrusami musi u nas zawsze w domu być. Dla mnie z kolei o, meliska z pigwą, z wiśnią, bardzo dobra. Dlaczego powiedziałam z pigwą? Bo kiedyś kupowałam właśnie melisę z pigwą i to była najlepsza melisa, jaką piłam, najlepsza. I teraz już jej nigdzie nie widzę, więc niestety muszę się zadowolić tymi, które nie są wcale tanie, są bardzo drogie, jak na takie 20 saszetek, no ale coś trzeba pić. Kiełbaski. Wracają do łask kiełbaski. Kiełbasa śląska z szynki. Razy dwa. No bo słuchajcie, no wiosnę mamy, także czas rozpocząć sezon grillowy. I ona też ma troszeczkę dłuższą datę. Skład jak zwykle krótki, w porządku. Chociaż go tutaj mamy tak naprawdę, bo wiecie, kupujemy w tych mięsnych sklepach wędliny i nigdy tego składu tam tak naprawdę nie znamy, prawda? Nie mamy metki, jakiejś takiej metki, wiecie, dołączonej, jakiejś nalepki, gdzie by było napisane, jaki ta szynka ma skład. Dostajemy kilka plasterków, dostajemy pętko kiełbasy i no, mówimy, że dobre, bo z mięsnego, ale tak naprawdę nie mamy pojęcia, co jest w środku. Więc możecie się nie zgadzać, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o tą kiełbasę, ona jest bardzo dobra, bardzo fajnie wychodzi na grillu i skład ma bardzo dobry. To jest taka kiełbasa, do której przekonało się już wiele osób po zjedzeniu jej u nas naprawdę. I polecam Wam serdecznie spróbować. Naprawdę coś dobrego. Czasami jest w promocji, w tym okresie grillowym częściej. O, bateria pada. Natomiast ona kosztowała teraz 15 zł za te 450 gram. To nie jest mało, to nie jest mało, ale tak jak mówię, trzeba ją dorwać w promce. Często jest, że druga na przykład, druga paczka minus 70%, wtedy naprawdę fajnie się opłaca. Odkrycie naturalne, 100% z parówki z kurczaka. Maksio uwielbia i teraz już nie muszę szukać, wiecie, berlinek z kurczaka, nie wiadomo jakich, bo temu naprawdę bardzo smakowały. Odrzucił w ogóle chleb od dawna, już nie je parówek z chlebem, same wcina i mówi, że naprawdę są bardzo dobre i skład mają prosty. Mięso z kurczaka, sól, przyprawy, acerela w proszku, naturalne aromaty. Koniec. Wydaje mi się, że to całkiem nieźle. 100 gram mięsa na 100 gram produktu. Bez glutaminianu i tak dalej, i tak dalej. No, wiecie jak to jest z tymi składami, nie? Czyta się i ma się głęboką wiarę w to, że taka jest prawda. Dwa razy parówki tarczyńskie z szynki z serem cheddar, najlepsze.
To są chyba borówki, które mi się najdłużej nie znudziły. <laughs> Naprawdę. Ja uwielbiam czosndogi z nimi. Dalej mamy coś takiego, na co pozwalamy Maksiowi weekendami, czyli soczek taki słodki. I tutaj jest Kubuś Immunoodporność i one mają w porządku skład. W składzie jest tylko przecierowy, pasteryzowany sok wieloowocowy, marchewkowy na przykład. Akurat tutaj. I tyle. Bez dodatków cukru, wysoka zawartość witaminy A i C oraz cynku, źródło błonnika. Nie wiem, czy Wam się wyfokusuje. Jest. No także całkiem w porządku. I tutaj mamy razy dwa właśnie te czteropaczki. Zachciało mi się. Już nie jadłam wieki tego orzeszki ziemne w chrupiącej skorupce, smak papryka. Skład pewnie nie patrzę nawet, bo wiem, żebym <laughs> nie wzięła. Straszny, ale od czasu właśnie jakiegoś grilla to spoko, spoko. Nie za często, ale może być. Wzięłam chusteczki, zawsze u nas gdzieś tam sobie stoją. Bo wiecie, kichnięcie, prychnięcie, zawsze dobrze mieć chusteczkę. I te są, zobaczcie, jakie w ogóle urocze te małe opakowanie. I ostatnią rzeczą, ostatnimi rzeczami są ziemniaczki. Wiem, jaki macie stosunek niektórzy z Was do tych ziemniaczków gotowanych, ale słuchajcie, my je bardzo lubimy. One są szybką alternatywą na obiad właśnie, jak coś nam się tam zachce, coś mamy akurat do ziemniaków, to jest, słuchajcie, 10 minut w piekarniku i one są, więc będę je kupować, ponieważ są bez konserwantów, są naprawdę bardzo smaczne i są gotowane i zamknięte próżniowo, więc kurczę, ja wiem, że nic trudnego, wiecie, w ugotowaniu sobie ziemniaków samemu w domu. Natomiast te ziemniaki, jak u nas są, tak naprawdę nie wiadomo, kiedy się zawsze przydadzą, one się gdzieś tam zaczynają psuć. My bardzo rzadko jemy ziemniaki. Ja nie opłaca mi się po prostu kupować worka ziemniaków, który gdzieś tam przeleży i albo go <laughs> użyję, albo nie. Też najlepiej mieć jakieś tam piwnice, nie? Takie zimne miejsca, gdzie te ziemniaczki się przechowuje dłużej, bo wtedy one po prostu są świeższe. Ja takiego miejsca nie mam, więc dlatego nie kupuję na zaś nie wiadomo jakiej ilości. No ale już po cóż ja się tam tłumaczę? No takie kupiłam i koniec. Ziemniaczki gotowane w mundurkach i ziemniaczki takie z rozmarynem. Najlepsze są z papryką, natomiast ich od jakiegoś czasu już nie ma. Dziękuję Wam serdecznie, kochani, za oglądanie. Dajcie znać, co fajnego ostatnio kupiliście. Ja się już z Wami żegnam. Oczywiście życzę Wam miłego dnia. No i co? Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie. Pa, pa! Vlogu. Pa, pa! Pożegnasz się, Maksiu? Pa, kochani.